Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Przeglądamy kolejne demo z dosowej płyty z bieżącego numeru. Mamy teraz Drilling Billy. I tutaj opis mamy już dawno nikt nie zrobi, nie zrobił chyba, tak fajnej, kurczę, tutaj też H, to powinien być J chyba, <laughs> tak fajnej gry. Kto nie wierzy, niech zagra sam. Dobrze, to zanim zainstalujemy sobie demko, zobaczymy sobie, co mamy w tekście. Ok, czyli mamy tekst w dziale recenzje, Drilling Billy, młotem i kilofem. I tutaj też właśnie fajna informacja, że demo jest na kompakcie z numeru dwunastego, czyli z bieżącego. I teraz tak, takie gry jak omawiany tutaj Drilling Billy cieszą się głównie uznaniem młodszych graczy, szczególnie dziewczynek. Zaś większość ludzi na ich widok zadrze nosa i od razu stwierdzi, wyrosłem już z takich głupot. Nie dając grze nawet cienia szansy, by wybroniła się sama. Moim zdaniem całkiem niesłusznie. Dlaczego gra, której zasady można opanować w pięć sekund, a sterowanie w trzydzieści, posiadająca sporą grywalność i dobrą grafikę, ma być z założenia czymś gorszym od Quake'a, Civilization czy F dwadzieścia dwa? Zadaniem gry jest dać odprężenie grającemu, pozwolić mu miło spędzić czas, wywołać emocje, a tutaj Drilling Billy w pełni wywiązuje się z postawionych jej zadań. Skrajna prostota zasad jest dla mnie zaletą, a nie wadą i choć od dobrych nastu lat nie, nie mogę siebie zaliczyć do grona najmłodszych graczy, o dziewczynkach nawet nie wspomniawszy, to gra ta dała mi sporo radości. W pewien pokrętny sposób kojarzy mi się ona z prastarym hitem z atarynek i automatów coin-op o nazwie Donkey Kong, ponieważ w czasie gry zmuszeni jesteśmy do nieustannego ganiania po drabinkach, szczególnie gdy akcja dzieje się w dżungli. Okej, no to, to faktycznie tak wygląda trochę jak Donkey Kong chyba, ale raczej Donkey Kongiem nie jest. <laughs> Dobra, to przejdziemy sobie do tekstu. Naszym zadaniem jest przeprowadzenie Billy'ego przez kilkadziesiąt rozmaitych jednoekranowych poziomów podzielonych na większe etapy. Dżungla, fabryka, laguna i tym podobne, na których czyhają na niego najróżniejsze, zwykle negatywnie doń nastawione stworzenia. Co więcej, musimy je wszystkie wykończyć. Jak? Kopiąc dołki za pomocą kilofa lub na przykład młota pneumatycznego, idąc, idący tropem Billy'ego stwór wpada w pułapkę i wisi. Należy teraz szybko doskoczyć do uwięzionego potworka i za pomocą młotka wybić mu z głowy głupie pomysły. Jeśli nie uczynimy tego wystarczająco szybko, potworek wygramoli się z dziury, przy okazji ją zasypując. I da nam do wiwatu. Kilkakrotnie potraktowany młotkiem przeciwnik spada i rozbija się na najdziwniejsze, a przydatne znajdźki. Niektóre z nich, po zebraniu, dodadzą nam punktów, inne zaś umożliwią na przykład szybsze kopanie dołków, rękawica, młot pneumatyczny. Ostrzeliwanie, piłka tenisowa, rakieta tenisowa, wroga dadzą nam chwilową nietykalność, tęcza, czy możliwość zrobienia wielkiego boom, bomba. Ale uwaga, niektóre potworki są dość solidnie zbudowane i upadek o jeden poziom w dół nie czyni im większej krzywdy, na przykład młotek w fabryce. Billy oprócz kopania dziury potrafi je też zasypywać, co bywa przydatne w czasie planowanego odwrotu na z góry upatrzoną pozycję. W grze zasadniczo nie ma limitu czasu, ale jeśli gracz będzie się guzdrał, to musi liczyć się z dodatkowymi utrudnieniami. Na przykład w fabryce pojawi się dźwig z kulą używaną do burzenia budynków i zacznie na ślepo młócić po drabinkach.
Od czasu do czasu z nieba będzie spadać skrzynia, w której czasem natkniemy się na przydatne przedmioty, ale też niekiedy oczekuje nas mniej przyjemna, przyjemna niespodzianka, zaczajony wróg. Do tego dochodzą windy i tym podobne typowe dla platformówek zagrywki. Hi-resowa grafika, hi-resowa to S V G A, tak mi się wydaje, <laughs> to chyba o to chodzi, z dwoma nieruchomymi planami, jest z gatunku sympatycznych, takich smerfowo-bajkowo-kolorowych i na pewno się wam spodoba. Sympatyczne postacie zrobiono z jajem, na przykład ślimak skrzyżowany z piłą tarczową, <laughs> okej. Okay. I ładnie zanimowano. Sam bohater wygląda jak dziecko jednego z braci Mario. Oprawa dźwiękowa dostosowana jest do gustów najmłodszych graczy, stąd, choć fajna, wydała mi się nieco zbyt infantylna. Masa rozmaitych auć, aj, joj, tajoj. <laughs> Lecz nie na tyle, by wywoływała irytację starszych graczy, nawet po godzinie czy dwóch ostrego grania. Sterowanie również pomyślano tak, by pięcio-sześcioletnie dzieci nie miały z nim najmniejszego kłopotu i ogranicza się do kursorów i spacji. Kopanie, młotkowanie, ewentualnie shift, zasypywanie. Poziom trudności nie jest wysoki, ale wbrew pozorom nie jest to jakaś totalna prościzna. Po paru etapach trzeba naprawdę ostro główkować i jeszcze szybciej się poruszać, by wyjść zwycięsko ze starcia. Drilling Billy to nic innego jak stara, dobra platformowa, czy platformówka raczej, stworzona na miarę możliwości komputerów z końca dwudziestego wieku, przeznaczona dla tak zwanego familijnego grania, to znaczy cała rodzina przed monitorem. I choć w gruncie rzeczy nie reprezentuje sobą nic specjalnie oryginalnego, to poziom, na jakim została zrealizowana, sprawia, że zabawa jest naprawdę przednia. I autorem recenzji był Draco. I mi się wydaje, że to jest chyba Sebastian Dragon, ich D T-powiec z tamtego okresu. I tutaj co ciekawe, to mamy ocenę siedem na dziesięć. No, także <laughs> sporo. Producentem był North, Northwind Soft, dystrybutorem podobnie Northwind Soft. Minimalna konfiguracja to cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem mega ramu, no właśnie S V G A potrzeba było. I karta muzyczna. My będziemy ogrywać na Soundbuster szesnaście tym razem, ponieważ na tym moim obecnym komputerze z A W R sześćdziesiąt cztery gierka nie chciała grać muzyki, więc dlatego odświeżyłem trochę, znaczy odświeżyłem, wygrzebałem raczej <laughs> starego kompa, na którym też właśnie teraz mam Windows N T, tak nawiasem mówiąc, żeby można było usłyszeć jakiekolwiek dźwięki, że tak powiem. Dobra, to przejdziemy sobie do uruchomienia. To ono chyba odpali instalator, tak mi się wydaje, w tym miejscu. Dobra, angielski. Tutaj RAMu chyba mam sześćdziesiąt cztery, o ile dobrze pamiętam, to można wrzucić szesnaście, czemu nie? Tutaj jest tylko jedna opcja, pięć mega demo. No, niech się zainstaluje tutaj, czemu nie? I okej, lecimy z tematem. Tak mam wrażenie, że jest troszkę, yy, troszkę ciemne na graberze, no ale to ewentualnie już sobie w postprodukcji to podbiję troszkę jasność. To jeszcze w instalatorze to nic takiego by się nie traci, ale yy, później jeśli gierka będzie ciemna, to trzeba będzie troszeczkę podbić.
Dobrze, gierka zainstalowana, odpalił mi od razu set sound. Także wybierzemy sobie oczywiście Sound Blaster szesnaście. Tutaj te domyślne wartości powinny działać. Nie wiem, że very high, czemu nie. Dobra. I teraz tak, zanim, zanim to jeszcze odpalimy, to zobaczymy, czy jakiegoś readme czasem nie ma. To już jestem od razu w tym katalogu. Eee, nie, nie wygląda na to, żeby cokolwiek było. Są jakieś te informacje z gry, że tak powiem. O, to można było... Aha, to jest właśnie język, można było sobie dorzucić. Dobra, tak wygl- wygląda na to, że tutaj coś jest. Są, nie, to też jakieś yy, dla gry. Tak też. Paleta, której A C D C nie potrafi otworzyć. Dobra. No to myślę, że możemy sobie zagrać. Tutaj ten set sound też był taki o tyle głupi, że yy, nie można było tak jakby usłyszeć, czy, czy dźwięki działają, czy nie. I tutaj tak, no to najpierw może opcje. Volume. No, nie będzie na maksa. O, i tutaj jak to wygląda? Kiepsko wygląda. To tak jak sobie tutaj podbiję jasność, to jak to będzie wyglądało na graberze? No, trochę lepiej. Trochę lepiej wygląda, to zostawię tak jak, o, w taki sposób właśnie. Tutaj na ekranie mam dużo jaśniej, ale to, to nie ma znaczenia w sumie. Najważniejsze, żeby się dobrze nagrało. I teraz tak, tutaj jakieś informacje. Aha, czyli opis gry, że tak powiem. Co tutaj trzeba robić? Znajdźki, jakie możemy znaleźć. O, i sterowanie najważniejsze, czyli strzałki, spacja, e, kontrolem strzelamy, jeśli mamy piłki tenisowe. Dobra, czyli to tak naprawdę wszystko, czego potrzebuję. Tu jeszcze informacja na temat właśnie, kto to napisał, tą gierkę. Tak, skoro tutaj, no coś, coś już tutaj jest. No nie wiem, zobaczymy, zagrajmy. Eee, czyli tak, bo tutaj mamy albo właśnie jungle, albo construction, to najpierw sobie w dżunglę zagramy oczywiście. Teraz tak, czy będzie słychać te dźwięki? Dobrze, to gramy sobie pierwszy poziom. Teraz tak, tutaj najłatwiej to będzie chyba zrobić dziurę w tym miejscu, żeby oni mogli wpaść, ewentualnie jeszcze jedną tu.
O, dobra. Czyli tak ten się złapał. Najpierw ten. Okej. I teraz nie wiem, czy, czy zdążę tego drugiego też złapać, czy nie. O, wychodzi na to, że tak. Dobra, czyli pierwszy poziom zaliczony. Pierwszy poziom w królestwie dżungli, że tak powiem. Drugi też nie powinien być jakoś dużo trudniejszy, tak mi się wydaje. No, bardzo ładnie się podstawił. A drugi nie od razu. Dobra. Okej. O, i tej skrzynki już chyba nie zdążę zabrać, tak mi się wydaje. No. No, znaczy generalnie tak, tak naprawdę to jest drugie podejście do, do tej gierki, ponieważ przy pierwszym podejściu nie nagrało mi się to tak, jakbym chciał, <laughs> że tak powiem. Ponieważ dźwięk był zmiksowany, to co ja mówię razem z dźwiękami z gry, także nie mogłem sobie tego ustawić tak, jak chciałem. O, ten już jest. Dobra. I teraz z tym może być problem. Albo niekoniecznie. Okej. Teraz czy uda się tą skrzynkę wziąć, czy... Aha, bo to skrzynce tylko te bonusy są jakieś. Czyli tak naprawdę nie opłaca się za szybko przechodzić poziomu, ponieważ możemy stracić tam jakieś bonusy, z tego co rozumiem. Dobra, jeden tu. Drugi tu. I czekamy.
No problem. Alrighty.
No, nie wiem, czy uda się tego złapać na te dwie dziury, co zrobiłem. Zobaczymy. Sobie w międzyczasie bonusy pozbieram. To muszę chyba mu wykopać jego dziury dla, tylko dla niego. Okej. O, te diamenty oczywiście są warte więcej niż jakieś owocki.
O, to jakaś, jakaś gruba dynia jest. A, i tutaj trochę źle zrobiłem, bo będę musiał chyba długo czekać, tak coś mi się wydaje. Tam jakiś eliksir jest. O, to jakaś tęcza. Ja to może zeskoczę tu. Okej, czyli jeden z głowy. A, nie, nie, nie wiem, co ta tęcza robi, nie zapamiętałem. O tym będzie, że to ogrywam już jakiś czas później, że tak powiem. Dobra, to tutaj może. A, to ta dynia powinna może wpaść tutaj nawet. Albo banan, zobaczymy kto pierwszy. Dynia. Jakby ten banan zszedł za mną na drabinie, no to byłoby kiepsko. Okej. No nie zdążę już zebrać tych reszty. A, jednak się udało, ale tego jabłka już się nie uda. O, i tutaj co jest nietypowe w tym poziomie, tu mamy nową broń. Tylko muszę się do niej móc dostać. Mam nadzieję, że żaden banan mnie nie zatrzyma. To jest piłka tenisowa. I tutaj z tego co kojarzę, to to, że mogę nią rzucać właśnie kontrolem. Więc zabijanie tych stworków jest dużo łatwiejsze. A. A też jakieś pszczoły się pojawiają, widzę. Aha, bo te pszczoły się chyba pojawiają wtedy, jak, jak jest ten sygnał hurry up, czyli żeby się spieszyć właśnie, żeby zakończyć poziom. To, to chyba takie wprowadzenie było do tego, tak mi się wydaje. A, tylko ta piłka nie zawsze, nie zawsze ją można złapać tak szybko, jakby się chciało, tak mam wrażenie. O, i tutaj teraz... Aha, i tak dynia jest odporna na działanie piłki. A, to jakiś budzik się włączył, widzę, czyli zatrzymali się nagle.
A, no nas też nie, nie poddaje się, że tak powiem. No, ale z kolei tej, tą bombę, którą podniosłem, no to sobie nie wiem, jak jej użyć. Może też kontrolem. A. Aha, dobra, czyli bomba służy tylko do tego, żeby dziurę zrobić szybciej. Okej. No, tamtego już raczej nie podniosę. Nie zdążę, że tak powiem. No i tutaj mamy taką mapę, żeby przejść jak najszybciej do yy, w drugie miejsce, że tak powiem, czyli do tych drzwi. Są też jakieś różne rzeczy do podniesienia, ale to już nie będę ich ten... Nie będę się nimi zajmować. No, trzeba szybko. Trzeba iść szybko. Nie wiem, czy mi się uda. No jest tak skonstruowane, żeby, <laughs> żeby się nie udało właśnie. Za łatwo tego zrobić. I tutaj widzę, że przechodzimy do kolejnego poziomu. Będzie troszeczkę trudniej. O, piła już jest. O, to jest winda, okej. Okay. Tutaj chyba nic z tego. Chyba że zrobię mu dziurę tutaj. Zobaczymy. A, okej, dobra. Warto byłoby może tą skrzynkę też zabrać. Coś tam było, ale nie wiadomo co za bardzo. Dobra, no to dalej. A, kurczę, źle, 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 źle co zrobiłem. Timing idealny. No, to teraz ty. I kończymy poziom.
Okej. No, tak jak pisał pan recenzent, że y, niby taka gierka prosta i niby dla dzieci, ale no to nawet, nawet fajnie się gra. <laughs> Tak, tylko tutaj właśnie problem jest taki. No, <laughs> nie zdążyłem. Bo, no bo młotek musi spaść właśnie z większej wysokości, nie? Także bym tutaj zrobił dziurę. O, dobra. No i piła nie pojechała tam, gdzie chciałem. Ale teraz już tak. Dobra, to tak, jeden gotowy. To młotek może tutaj by się, że tak powiem, połasił, żeby tutaj może przyjść. To bym się nim zajął od razu. O, nie bardzo ma ochotę. A, a i teraz co? I teraz muszę tak? O, no, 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 dobrze. Okej. Dobra, czyli tak, ten mamy zrobiony. Może na dół zejdzie, nie? Nie bardzo. Okej, dobra. Up. I teraz tutaj. Dla ciebie dziura. O, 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 tak szybko? Kurde. Tego nie przewidziałem.
Hurry up now, Billy.
No, za, za, za szybko, za szybko on wychodzi z tej dziury. A, i teraz właśnie kula jedzie, żeby, żeby mnie ukarać, że, że nie byłem zbyt szybki. Będzie wszystko niszczyć. No nie bardzo, nie bardzo to idzie. Na tym drugim poziomie.
Okej, czyli tak, tego mam z głowy. Teraz jeszcze tego muszę tylko złapać. Dobra, to teraz chodź tutaj, i żeby mi kula się nie zapnęła. O. Dobra, jakimś, jakimś fartem, fuksem się udało. Aha, i tylko tej budowy były dwa poziomy. Dobra, okej, czyli, czyli to by było na tyle w tej gierce. No, to taka, taka nawet fajna, tak mi się wydaje. No, może ten poziom z dżunglą trzeba by może to jeszcze troszeczkę bardziej ograć, ale no, mimo wszystko. Mam nadzieję, że film wam się podobał i że szybko spotkamy się w kolejnym filmie. <laughs> Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.